Witam bardzo serdecznie na moim kanale Aktywny Senior i kontynuacja kolejnych ćwiczeń na krześle, czyli osoby, które korzystały z poprzednich serii, już są gotowe na troszeczkę bardziej zaawansowane ćwiczenia. Żeby tych mięśni troszkę więcej użyć, to te ćwiczenia oczywiście są dla Was jak najbardziej pożyteczne, żeby właśnie sobie troszeczkę podwyższyć tą poprzeczkę. Kontynuowanie tych samych ćwiczeń oczywiście będzie pomagało utrzymać tę kondycję fizyczną na tym samym poziomie, ale jeżeli ktoś z Was czuje, że już jest silniejszy i chciałby troszkę więcej popracować, to właśnie ta nowa seria już daje Wam możliwość tutaj bardziej zaawansowania i wykorzystania tych mięśni w trochę większym zakresie. Także zapraszam serdecznie na kolejne ćwiczenia dla seniorów, dzisiaj na ramiona i na barki. Pamiętajcie, że kiedy siedzimy na krześle i ćwiczymy, to staramy się usiąść na krawędzi, oczywiście, żeby utrzymać równowagę, ale nie korzystamy z oparcia krzesła. Tutaj, jeżeli siedzimy na krawędzi i staramy się mieć sylwetkę wyprostowaną, to tutaj pobudzamy wszystkie mięśnie brzucha, tutaj wszystkie dookoła, do pracy. One tu już w tym momencie pracują, są zaangażowane. Tak jak wspomniałam się, ramiona i barki, więc zaczniemy sobie od małej rozgrzewki, żeby przygotować mięśnie i nasze stawy. Więc takie kręcenie ramionami, żeby rozruszać właśnie stawy barkowe, przygotować je do ćwiczeń. I bardzo proszę, pamiętajcie, jeśli ktoś nie ćwiczył wcześniejszych serii, zaczyna od tego filmiku, to oczywiście jak najbardziej próbujcie. Ale jeżeli poczujecie, że tych powtórzeń jest za dużo, albo że któreś ćwiczenia są już dla Was troszeczkę za bardzo zaawansowane, że czujecie, że mięśnie się męczą, to oczywiście w każdej chwili możecie sobie zrobić przerwę. Chcę, żebyście sobie zawsze pamiętali, że to, co ja tutaj Wam prezentuję, to jest tylko moja propozycja, a Wy wiecie najlepiej, ile tych powtórzeń możecie wykonać. Zmieniamy teraz do przodu. Czujemy górną część pleców. To jest fajny właśnie ruch na rozciągnięcie pleców. Może jeszcze jeden raz. I teraz prawe ramię. Wysoko, może być ugięte, może być bardziej tu. Chodzi o to, żeby sprawdzić, jaki jest zakres ruchu w Waszym prawym barku.
Czyli może być tutaj, może być bliżej głowy. Jeżeli ten zakres jest duży, to będziecie w stanie unieść to ramię wysoko, ale będzie ono blisko głowy. Jeżeli ten zakres ruchu jest mniejszy, te mięśnie są jeszcze sztywne, to ramię będzie tu, nie ma problemu. Unosimy do takiej pozycji, do jakiej jest nam po prostu wygodnie i nasz staw barkowy jest w stanie wykonać wdech i wydech. Nie opuszczamy bez kontroli mięśni. To często widzę u osób starszych, że do góry to pracują, ale na dół to już leci, grawitacja tylko działa. Ruch kontrolujemy w obydwu kierunkach, do góry i powoli na dół. To jest bardzo ważne. Taki niekontrolowany ruch może Wam więcej krzywdy niż pożytku zrobić. Także zawsze używamy mięśni. Wdech i wydech. Może jeszcze ze 3 razy wdech i wydech. Tak jak powiedziałam, tych powtórzeń będzie teraz już troszeczkę więcej w tych kolejnych seriach, ale możecie w każdej chwili zrobić przerwę. Rozluźniamy prawe ramię i teraz lewe. Wdech i powoli kontrolujemy wydech na dół. Wdech do góry, wydech na dół. Pracujemy barkiem, pracujemy mięśniami naszych ramion. Wzmacniamy ten staw barkowy. Tu generalnie są same mięśnie, które trzymają dwie kości, więc one muszą być mocne, żeby ten staw działał prawidłowo. 3 razy wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeśli jeszcze ze mną, to ten ostatni raz i znowu rozluźniamy. Potrząsamy ramieniem. Teraz pracujemy na zewnątrz. Nie skręcamy całej sylwetki ciała. Pracuje bark i ramię. Czyli sylwetka jest w tej samej pozycji. Klatka piersiowa jest skierowana do przodu. Staramy się tylko pracować ramieniem z naszego stawu barkowego. I też znowu nie na siłę, nie ciągniemy, tylko ściągamy łopatki. Tu nie chodzi o to, żeby tak pracować samym ramieniem, żeby je tam dociągać do tyłu, tylko żeby ściągnąć łopatki, barki do siebie. I jeszcze kilka razy wdech i wydech do przodu. Wdech i wydech. Jeśli ramię, mięśnie już są troszeczkę zmęczone, to możecie to ramię trzymać trochę niżej. A jeśli ktoś ma silniejsze mięśnie, to my kontynuujemy dalej na wysokości barku. Może jeszcze ze 2 razy. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. Rozluźniamy. Teraz to samo z lewym. Możecie zaobserwować różnicę w zakresie ruchu prawego i lewego barku. Zawsze jedna strona jest bardziej rozciągnięta, ten zakres ruchu będzie większy, druga strona jest mocniejsza, więc ten ruch będzie mniejszy, bo Rozciągliwość mięśni po drugiej stronie z powodu tego, że są silniejsze, są po prostu mniej rozciągliwe. Jeżeli zaobserwujecie, że to jest naprawdę duża różnica, to zróbcie więcej powtórzeń na tą stronę. Powiedzmy, to jest mój bark, że czuję, że tu naprawdę tutaj mogę dociągnąć tak daleko, a tu tylko dotąd. To ćwiczę trochę na prawą, ale robię więcej powtórzeń na lewe. Czyli zaczynacie od tej lewej, powiedzmy, że to jest ta mniej, z mniejszym zakresem ruchu. Robicie kilka powtórzeń na prawą i wracacie do lewej. Nie koncentrujemy się tylko na lewym, ale robimy zawsze ćwiczenia na obie strony, ale trochę więcej na stronę, która rzeczywiście jest różnica. Zawsze będzie, ale jeżeli ona jest naprawdę duża, to żeby zredukować, zbalansować, to właśnie w taki sposób ja ćwiczę z klientami. Zaczynamy od tej strony, którą trzeba popracować więcej, zmieniamy i potem wracamy znowu do tej poprzedniej. Dobrze, to teraz obydwa ramiona wysoko. Wdech i wydech do boku. Wdech i wydech. Naturalnie przy unoszeniu do góry dłonie skierowane są do siebie. Kiedy ramiona kierujemy na zewnątrz, to najczęściej obracamy i mamy te dłonie skierowane do podłogi. Starajcie się teraz pracować z dłońmi uniesionymi do góry. Aha. <laughs> Wdech i wydech. To może będzie tylko taki zakres ruchu. No to wtedy przekręcamy i dajemy na dół, ale próbujcie, na ile wasze mięśnie Wam pozwolą opuścić ramiona. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I znowu, jeśli ktoś czuje, że te mięśnie są silniejsze, to zróbmy jeszcze dwa powtórzenia. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Rozluźniamy. Unosimy barki i powoli znowu, nie gwałtownie, tylko kontrolując mięśnie, opuszczamy na dół. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Może jeszcze ze dwa razy. Teraz ramiona, przedramiona na wysokości barków i będziemy znowu pracować mięśniami pleców, górna część pleców. Ściągamy łopatki, ściągamy barki do tyłu, żeby wykonać ten ruch. Wdech i wydech. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Może jeszcze 3 razy wdech i wydech. Pamiętajcie, używajcie mięśni pleców, żeby rozciągać klatkę piersiową, barki, wzmacniać mięśnie ramion. I rozluźniamy. Teraz prawe ramię z przodu. Tym razem robimy skręt do tyłu, do prawej strony i do lewej. Czyli cała górna część ciała pracuje razem z waszym ramieniem i z waszym barkiem. Staramy się trzymać ramię w linii z barkiem cały czas. Czyli jeżeli chcemy tą dłoń skierować, ramię skierować bardziej w prawo albo w lewo, to musimy wykonać właśnie ten obrót naszą górną częścią ciała. Bardzo fajne ćwiczenie, wzmacniające bark, ramię, ale również wasz odcinek lędźwiowy i mięśnie brzucha. Może jeszcze jeden raz wdech i wydech. Rozluźniamy. Teraz lewa. Pamiętajcie, <laughs> nie musicie robić wszystkich powtórzeń ze mną. Szczególnie jeżeli ktoś dopiero odwiedził mój kanał pierwszy raz i kliknął na ten filmik, to mamy serię łatwiejsze dla początkujących, bo to już jest nasza kolejna seria i podwyższamy troszkę tutaj poziom naszych ćwiczeń, żeby te mięśnie troszkę jeszcze wzmocnić. Może jeszcze ze dwa razy wdech i wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Jak tam wasze barki, jak tam wasze ramiona. Nie będziemy dzisiaj długo robić tej sesji, bo nie chcę też, żebyście przemęczyli, przetrenowali te mięśnie. Także zrobimy sobie teraz ćwiczenie rozciągające. Prawe ramię przed sobą. Starajcie się, jeżeli możecie, żeby było wyprostowane. Jeśli trzeba ugiąć łokieć, oczywiście co trzeba zrobić, to trzeba. Ale jeżeli możecie dociągnąć ramię do siebie z łokciem wyprostowanym, to trzymamy właśnie to ramię wyprostowane. Możemy użyć lewej dłoni, tutaj od dołu, z przodu i im bardziej dociągamy te ramię do siebie, to będziemy rozciągać tutaj wszystkie te mięśnie, które przed chwilą pracowały, ale jeżeli Zegniemy łokieć, bo chcemy dociągnąć ramię bliżej klatki piersiowej, to już nie będziemy rozciągać. Także tylko dociągamy do momentu, kiedy łokieć jest wyprostowany. Jeśli jest ugięty od razu, no to jest ugięty, ale jeżeli zaczęliście z wyprostowanym ramieniem i uginacie, żeby dociągnąć ramię do siebie, to tylko do momentu, kiedy łokieć jest wyprostowany. Oddychamy głęboko, głęboki wdech i powolny wydech. I teraz lewa. Wdech i do siebie, do prawej strony. Jeśli czujecie, to nie będzie bardzo intensywne rozciąganie, to nie jest duża grupa mięśni, one nie są zbyt długie, więc ktoś z Was może w ogóle nie czuć tego rozciągania, ale rozciągamy tutaj wszystkie mięśnie. I znowu, jeśli mamy łokieć wyprostowany i dociągamy ramię, to łokieć musi być wyprostowany. Jeżeli robimy to od razu z ugiętym ramieniem, no to będzie ugięty. Staramy się rozluźnić barki i kontrolujemy oddech. Zawsze pamiętajcie o oddechu, pamiętajcie o uśmiechu. Zawsze łatwiej, kiedy rozluźnimy mięśnie twarzy. Rozluźniamy ramiona, barki powolutku. I teraz obie, już niżej teraz nasze ramiona. I znowu łopatki, ściągamy łopatki do siebie. Wdech i wydech. Czujemy, jak rozciągamy klatkę piersiową i ramiona z przodu, barki. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Może jeszcze jeden raz. Wdech i wydech. Teraz będziemy rozciągać plecy. Palce razem zaplecione, dłonie skierowane do przodu. I teraz wyobraźcie sobie, że coś macie przed sobą i staracie się to odepchnąć, ale siedząc dalej w pozycji wyprostowanej, czyli nie przechylamy się, nie garbimy się, tylko ruch jest z barków. Ciągniemy do przodu i czujemy rozciąganie pleców, górnej części pleców, ale sylwetkę staramy się trzymać wyprostowaną, na tyle, ile oczywiście jesteście w stanie mieć wyprostowaną sylwetkę i rozluźniamy. <laughs> Myślę, że na dzisiaj wystarczy te mięśnie tutaj, <laughs> żebyście jutro mogli wykonywać wszystkie wasze normalne czynności. Jeżeli będziecie jutro czuć lekkie zakwasy, to zróbcie te ćwiczenia rozciągające jutro i nawet 2 dni po ćwiczeniach też mogą wystąpić takie bóle, które nazywamy zakwasami. To jest po prostu reakcja organizmu na to, że ćwiczyliśmy. Ja zaznaczę w opisie filmiku, w którym miejscu zaczynają się ćwiczenia rozciągające. Także jutro i pojutrze w opisie filmiku tylko klikniecie na minutę i od razu filmik zacznie się od tego miejsca, gdzie są ćwiczenia już tylko rozciągające. Nie musicie szukać w filmiku, ja to po prostu dla Was zaznaczę. Także dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się te ćwiczenia podobały i zapraszam Was na kolejne. Jeśli podobało Wam się, dajcie mi kciuka do góry i bardzo czekam na jakieś komentarze od Was, kto ćwiczy, jak ćwiczy i może macie jakieś pytania, może macie jakieś problemy, że któreś ćwiczenie nie możecie wykonać z jakichś różnych powodów. Trudno mi w tym momencie coś wymyśleć, ale może ktoś miał jakąś kontuzję albo coś, no ma jakieś po prostu utrudnienia w ruchu, któreś ćwiczenie może wykonywać. Jeżeli napiszecie, to postaram się dać ćwiczenia alternatywne, gdzie pracujemy tymi samymi mięśniami, ale z mniejszym czy z troszeczkę innym zakresem ruchu, tak żeby każdy z Was mógł z tych ćwiczeń korzystać. Także dziękuję bardzo za udział w dzisiejszych ćwiczeniach i zapraszam na kolejne ćwiczenia za tydzień. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.